Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Sundaville. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Sundaville, Mandevilla, Dipladenia to tylko niektóre synonimy nazwy tej samej rośliny. Naukowa nazwa rodzajowa brzmi Mandevilla i pochodzi od nazwiska Johna Mandeville, Anglika, który jako pierwszy przywiózł tą roślinę. Do rodzaju należy około 200 gatunków roślin występujących głównie w Ameryce Południowej. Większość gatunków to pnącza lub rośliny wijące się. Mają duże kwiaty w postaci trąbki o płatkach korony odwiniętych na zewnątrz. W ich zalążni znajdują się dwa gruczoły i stąd pochodzi nazwa Dipladenia. Pięciopłatkowe kwiaty sundawilli rozwijają się od maja do września i przez całe lato tworzą wciąż nowe pąki. Roślina nie jest odporna na mróz. Sundaville wymagają dużej wilgotności powietrza, a także gleby o lekko kwaśnym lub obojętnym pH. Wymaga stale wilgotnej, ale nie mokrej gleby. Dlatego podlewanie powinno być regularne, ale umiarkowane. Uwielbia miejsca dobrze nasłonecznione. W okresie zimowym trzymając w domu musimy zapewnić temperaturę od 10 do 15 stopni. Miejsce słoneczne i duża wilgotność powietrza. Prawie przez całe lato zdobią tarasy i balkony wspaniałymi kwiatami w kolorze białym, różowym, czerwonym albo żółtym. Rosną dość szybko i możemy również przyozdobić altany pięknie wijącymi się pnączami rośliny. Sundaville jest rośliną długoletnią i wiecznie zieloną.